Cześć, witam Cię na moim kanale. Ja nazywam się Karo Tomaszewska i jestem coachem samorozwoju kobiet. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałaś tego kanału, zapraszam Cię do zrobienia tego teraz. Witam Cię w motywacyjnym poniedziałku. Dzisiaj chciałam Ci przedstawić e, sposób na to, jak ogarnąć duże, e, duże plany, duże cele w ciągu tygodnia. Więc jeżeli jest coś takiego, co musisz zrobić e, w ciągu określonego, określonej ilości czasu, niech to będzie w tym przypadku tydzień, jeżeli jest to jeden duży e, jakiś projekt, jak się do tego zabrać? E, zwykle jesteśmy, jeżeli mamy duże cele przed sobą, e, trudne w osiągnięciu, to często podcinam to skrzydła, czujemy się przytłoczeni ilością rzeczy do wykonania. Bardzo ważne jest, żeby w takim momencie zatrzymać się na chwilę i zanim zaczniemy panikować, to um, wziąć sobie post-it, karteczki samoprzylepne i ten jeden cel, ten jeden projekt rozpisać na drobne kroki. Na czym to polega? Nie tylko będziesz wiedziała, jakie następne kroki musisz podjąć, żeby osiągnąć ten cel albo zrealizować swój projekt, ale także będziesz mogła ten każdy krok po kolei skreślić ze swojej listy, z tej to-do listy. I e, uwierz mi, że jak takie drobne kroki sobie będziesz skreślać, to podniesie cię to również na duchu, doda ci to, zmotywuje cię to e, i pomoże ci to w realizacji kolejnych kroków, dlatego że poczujesz, że coś już osiągnęłaś, że jakiś mniejszy cel, jakiś mniejszy krok został postawiony i został osiągnięty i to cię zmotywuje i to ci poprawi humor i będziesz miała e, lepszą, em, większą ochotę i większą motywację do, e, do dalszego działania. Tak więc ważne jest, żeby wziąć sobie karteczki samoprzylepne, niech to będzie osiem karteczek, czyli rozbij jeden cel na osiem drobnych kroków i, i po kolei je realizuj. Dlaczego karteczki samoprzylepne? Dlatego, że możesz je sobie przykleić na ścianie czy na tablicy i dowolnie możesz zmieniać sobie kolejność. I możesz sobie przyklejać te karteczki z miejsca na miejsce, możesz też doklejać kolejne karteczki pod nimi, czyli jakby rozpisywać te kroki na kolejne drobniejsze czynności. E, więc to Ci pozostawia taką, takie miejsce, pole do, e, do zmiany e, planów, do... <laughs> Mały już ziewa. <laughs> Będę kończyć. Zostawię, daję Ci to pole do um, zmiany priorytetów um, i swobodnego osiągania drobnych celów i kroków. Trzymam kciuki za Ciebie w tym tygodniu. Mam nadzieję, że ten drobny, drobny sposób, drobne narzędzie pomoże Ci przy Twoich ciężkich, dużych projektach, które musisz wykonać. Czyli karteczki samoprzylepne po to, aby móc je dowolnie przeklejać, zmieniać, um, zmieniać ich kolejność, żeby móc doklejać kolejne e, i przede wszystkim, żeby móc je oderwać z tablicy, e, czy skreślić i mieć to poczucie zadowolenia, to poczucie, że coś nam się udało osiągnąć i jesteśmy już krok dalej. Życzę Wam super udanego poniedziałku, a także całego tygodnia ode mnie i od mojego malucha. Wszystkiego dobrego i subskrybuj mój kanał i skomentuj pod tym wideo, jeżeli chcesz mi dać znać, co jeszcze chciałabyś innego usłyszeć. Cześć! Pa!